Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Oblicz, ile jest liczb naturalnych pięciocyfrowych, w zapisie których nie występuje zero, jest dokładnie jedna cyfra siedem i dokładnie jedna cyfra parzysta. Czyli zobaczmy, mamy liczby pięciocyfrowe, czyli pięć kresek odwzorowujących liczbę cyfr. No i teraz wiemy tak, że nie może występować zero. Jest dokładnie jedna cyfra siedem i dokładnie jedna cyfra parzysta. Ponieważ wiemy, że nie ma zera, to będziemy pomijać to zero. I teraz zróbmy rozmieszczenie siódemki względem liczby parzystej. Czyli zobaczmy, siódemka może stać na ostatnim miejscu, obok niej może być liczba parzysta i tutaj pozostałe mogą być, muszą być nieparzyste. To jest pierwszy przypadek. Może być siódemka na ostatnim, nieparzysta, parzysta, nieparzysta, nieparzysta. Siódemka, nieparzysta, nieparzysta, parzysta, nieparzysta i siódemka, nieparzysta, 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 parzysta. Czyli cztery przypadki z siódemką na końcu. Teraz siódemka na przedostatnim miejscu, czyli siódemka na przedostatnim, na ostatnim parzysta, tutaj będzie nieparzysta, nieparzysta, nieparzysta. Później zrobimy nieparzysta, siódemka, parzysta, nieparzysta, nieparzysta. Czyli rozpiszemy wszystkie możliwości. Dalej będzie nieparzysta, siódemka, nieparzysta, parzysta, parzysta, nieparzysta, siódemka, nieparzysta, przepraszam, nieparzysta, e, nieparzysta, parzysta. No i teraz, żeby już nie dublować tych obliczeń, zobaczmy, mieliśmy cztery przypadki z siódemką na ostatnim miejscu, cztery przypadki z siódemką na przedostatnim miejscu. Będą cztery przypadki na, z siódemką na miejscu trzecim, cztery przypadki z siódemką na miejscu drugim i cztery przypadki z siódemką na miejscu trzecim. Czyli wszystkich tych przypadków, zobaczmy, tu cztery, tu cztery i tutaj jeszcze będą raz, dwa, trzy kolumny, czyli trzy razy cztery tu będzie dwanaście przypadków, tu cztery, tu cztery. Wszystkich przypadków, czyli tak przesuwając tę siódemkę z ostatniego miejsca na przedostatnie, na środkowe, na drugie i na pierwsze, wszystkich przypadków będzie dwanaście plus cztery plus cztery, czyli dwadzieścia przypadków razy. I teraz zobaczcie, w każdym przypadku mamy nieparzyste liczby oraz parzyste. Mamy trzy nieparzyste, jedną parzystą. No to teraz zobaczmy. Każdą nieparzystą mogę uzupełnić jedynką, trójką, piątką. Siódemki już nie dubluję, czyli dziewiątką. Czyli każdą nieparzystą mogę uzupełnić na cztery sposoby, a parzyste, parzystą jak mogę uzupełnić? Nie może być zero, czyli może być dwójka, czwórka, szóstka lub ósemka, czyli też cztery możliwości.
Tu mam cztery możliwości i tutaj z tego też będą cztery możliwości. Czyli tak jak na przykład tutaj byśmy mieli nieparzysta cztery, nieparzysta cztery, parzysta cztery przypadki, nieparzysta cztery i siódemka, traktujemy to jako jeden. Czyli zobaczcie, jest dwadzieścia w sumie przypadków wszystkich, a teraz w każdym przypadku mamy cztery razy cztery razy cztery razy cztery. Czyli cztery do czwartej, czyli to jest dwadzieścia razy cztery do potęgi czwartej. dwadzieścia razy cztery do potęgi czwartej. cztery do czwartej to jest inaczej dwa do ósmej, czyli to jest dwadzieścia razy dwa do ósmej, a dwa do ósmej to jest dwieście pięćdziesiąt sześć. dwadzieścia razy dwieście pięćdziesiąt sześć to jest pięć tysięcy sto dwadzieścia możliwości.